Hello, hello, witajcie, z tej strony mister Transmetal sześć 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 znowu nadaje. Dzisiaj chciałem przedstawić Wam jeszcze jedną figurkę ze świata D C Universe. Ano, ta figurka się zowie Nightwing. Bohater Nightwing, to znaczy tak, na pewno też jest związany z uniwersum D C oczywiście i oczywiście przede wszystkim z Batmanem. Nightwing jest to jeden z pierwszych Robinów, który, któremu, że tak powiem, znudziło się latanie z, z, z pelerynką i z takim trochę dziwnym strojem, aczkolwiek osobiście mi się bardzo podobał ten strój Robina. I postanowił, że tak powiem, iść na swoje śmieci, rozpocząć własną działalność bohatera, mieć własny kostium, a w późniejszych niektórych odcinkach tam w komiksach nawet, że tak powiem, zaczął z, zastępować Batmana. I teraz tak, cóż, Nightwing jest taką postacią dość yy, nietypową, ponieważ Robin zawsze nie do końca nie zgadzał się, <clears throat> wtedy kiedy Nightwing był Robinem, nie zgadzał się z Batmanem, no i to trochę Batmana drażniło, że jest młody, impulsywny i tak dalej, że, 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 że musi uważać, musi pracować nad sobą i tak dalej i tak dalej. Nightwing dorósł, zmienił się, tak jak mówię, poszedł swoją drogą, pomagał czasami Batmanowi. I cóż, tyle jeśli co można powiedzieć o, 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 o samej, samym, że to, samej postaci. Co do figurki, figurka jest naprawdę fajna. Tu na plecach mamy dwa takie specjalne uchwyty na broń Nightwinga. <clears throat> To są dwie takie krótkie pałki. Znaczy pałki, to są dwa takie naprawdę kije, które, które trzyma. No niestety nie mam ich, bo tą figurkę właśnie dostałem bez bicia, przyznaję się, bez tych akcesoriów. Sam kostium jest bardzo ciekawy. Niebieska smuga z czarnym kostiumem. I powiem Wam, że jeszcze, <clears throat> co jest ciekawe, to jego oczy i maska na przodzie przypomina Batmana. Widzicie? Znak Batmana. Taki podobny może, ale, ale tak przynajmniej pierwszy rzut, pierwszy rzut właśnie na to to jest taki rozpoznawalny, że, że coś tam chyba z Batmanem jest, ma wspólnego. Przynajmniej mi się tak wydaje. Mm, tak, na rękach jeszcze też są takie ciekawe rzeczy, bo on tutaj ma takie, takie jakby bransolety grube. <clears throat> Nie wiem do końca, co to jest, ale najprawdopodobniej to też jest jakiś rodzaj jego broni. On sobie chyba stąd wypuszcza haki czy coś takiego, żeby poruszać się właśnie po, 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 po gzymsach, po budynkach i tak dalej, i tak dalej.
Także to jest też fajna rzecz. A co do nogi. A i słuchajcie, nogi też mają podobne motywy, bo poniżej kolan też jest ta sama, ta sama sytuacja właśnie. Czyli to samo co u góry na rękach. O, tu widać, jak fajnie niebieski schodzi do samego dołu. Spójrzcie tu, włącznie nawet o z dwa środkowe palce też ma na niebiesko zakończone. Także no bardzo fajne. I teraz tak, punkt artykulacji. Standard. Zginamy w kolanach, w rękę, znaczy przepraszam, w łokciach, w bicepsie. <clears throat> Głowa w górę, w dół, na dół, w bok. Troszkę na dół i do góry jest mało tego ruchu. Oczywiście może jeszcze spokojnie <laughs> głowę wykręcić do tyłu, także nie ma większego problemu. Tors, czteropak, sześciopak. Pracuje bez problemu, także Nightwing umięśniony. Kolanko, tutaj oczywiście stawy zaspawane, ja ich nie lubię. Noga jak najbardziej pracuje, także fajna rzecz. Tu mamy jakiś numer figurki, miejsce na, <clears throat> na podstawkę, żeby wbić, żeby sobie Nightwing mógł stać. Także powiem Wam, bardzo fajna, przyjemna figurka. Ja oczywiście nie jestem do końca jego fanem, bo, bo no nie jestem, nie przypadł mi do gustu, ale figurka jak najbardziej fajna, także jak ma ktoś ochotę sobie kupić, to zdecydowanie polecam, no bo to jednak jakby nie patrzył, odzowny komplet Robin, Batman, Nightwing to taka święta trójca trochę. No może trochę przesadzam, ale coś w tym guście. Trzymajcie się, do widzenia, cześć.